Ahahaha! Piękne uderzenie, piękne. Jaki wspaniały okoń. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Wędkarskich Dylematów i dzisiaj będę testował multiplikator lew's BB1 Pro lub BB1 Pro. Jest to multiplikator bardzo wysokiej klasy, świetnie wykonany, z bardzo drogich materiałów, też relatywnie drogi, bo kosztuje około tysiaka. Konkurencja do Curado, do Abu Garcia Revo STX. No ja STX-a nie mam, ale jak widzieliście w moim ostatnim filmie, mam Abu Garcia Revo 5 SX. STX do SX jest bardzo podobny, także będzie można porównać te dwa multiplikatory, jak one się zachowują. Mają bardzo podobny system hamulcowy, bo i lew's BB1 Pro i Abu Garcia Revo SX i STX mają bardzo podobny system hamulcowy bez żadnej regulacji. I BB1 Pro nie ma regulacji, czyli ma wszystkie 6 bloczków włączonych zawsze i regulujemy tylko tym zewnętrznym pokrętłem. I tak samo jest w nowej serii multiplikatorów ABU. Revo 5 SX i Revo 5 STX. Wszystkie bloczki hamulcowe, 6 bloczków mają na stałe włączone. Dopiero stary model sprzed kilku lat STX, Revo 4 STX miał blokowane te bloczki, a nowy model już nie. Także bohaterem dzisiejszego odcinka jest lew's BB1 Pro. Zapraszam do oglądania. BB1 Pro nie ma tutaj żadnego mechanizmu otwierania szpuli przy pokrywie szpuli, tylko jest z drugiej strony taki metalowy trzpień, o, na sprężynce i dopiero wyciągnięcie paznokciem, odciągnięcie tego trzpienia i kciukiem w dół pokrywę szpuli i otwieracie. Dlaczego to pokazuję? Bo często prosicie, że nie pokazuję, jak się otwiera pokrywę szpuli i osoby początkujące, które pierwszy raz w życiu dostały multiplikator, nie bardzo wiedzą, jak taką szpulę, jak się dostać do szpuli, do tego mechanizmu hamulca. Tu jest hamulec odśrodkowy, 6 bloczków. Te bloczki nie są w żaden sposób blokowane, zawsze są luźne i reguluje się je wyłącznie pokrętłem na pokrywie szpuli. Dokładnie tak samo jak w nowej serii Abu Revo 5 SX czy STX. Kolejną taką fajną cechą tego multiplikatora i większości multiplikatorów lew'sa jest terkotka. O, terkocze. To jest bardzo fajna cecha, czyli jak Wam ryba będzie wyciągała plecionkę, będziecie to słyszeć. Docisk szpuli, gwiazda hamulca, ustawiacie tak, żeby, no tu zakładam duże, może będą duże szczupaki, więc dosyć mocno ten hamulec. Docisk szpuli standardowo, żeby się tutaj nie robił bałagan. Najpierw dajemy na 0.
W sumie to nawet nie wiem, gdzie tu jest na zero. Musiałbym spojrzeć. Zerknę, poczekajcie. Jak to łatwo, jak nie znacie multiplikatora, wyciągacie i można sprawdzić. O, już widać, że jest ten, że w tym miejscu ta podkładka, po której trą bloczki hamulcowe, jest bliżej, a w drugą stronę na pewno będzie dalej, więc już wiadomo, gdzie jest hamowanie. Czyli to jest na maksa, a to jest minimum. Sprawdzimy, czy mówię rację. Tak, odsunęła się. O to chodzi. Tutaj ta taka mosiężna podkładka jest, wchodzi w tak lub tak, bliżej lub dalej do bloczków. I tylko tym się steruje. Tak samo jak w nowej serii Abu Garcia. Raczej ten jest wyższym modelem od Abu Garcia Revo 5 SX, czyli od tego. One są bardzo podobnej wielkości. Lew's jest trochę niższy, trochę mniejszy. No zdecydowanie jest niższy i pewno będzie wygodniejszy w wyrzutkowaniu. Zobaczymy. Tutaj Lewsy mają też taką opatentowaną przez nich funkcję, cechę taką multiplikatora, że możecie sobie tutaj ustawić tym pokrętłem, jaką linkę macie nawiniętą na szpulę. O, za mocno dociśnięte. O, zobaczymy teraz. Na początku hamulec daję na maksa, bo nie wiem, jak ten multiplikator sobie poradzi. I rzucamy. Lepiej być... O, cichutko, fajnie chodzi. Żadnego problemu. No, dosyć taki wysoki. Ciekawe. Cichutki jest bardzo, ale też dosyć wysoki. Narzekałem na Revo 5 SX, a ten wcale jakby niższy nie jest. Zobaczymy, o tak. Też fajnie można rzucić. Bardzo cichutki, fajnie chodzi. Tu linka jest, patrzę na nią, to chyba jakaś 40-funtowa, bo dosyć gruba. W sumie nie wiem, bo to jest multiplikator, który dostałem od widza. Wow, fajnie i cichutko. Bardzo cichy ten multiplikator działa. Nie słychać tych bloczków hamulcowych w ogóle. No ale też dosyć wysoki. Jednak przyzwyczaiłem się do tego Revo 4 SX, który jest bardzo niskim multiplikatorem. Widzę, że ten też taki dosyć wysoki. No fajnie. Póki co żadnych problemów. Jeszcze odkręcę hamulec. Zobaczymy. Nie wiem, ile tutaj jest zieleniny, jakiś karczy przy brzegu. Żebym zaraz nie stracił tego woblera. No ale tam, gdzie karcze, tam są ryby.
Wow! Wędka ta sama, co zwykle, Beast X od Abu Garcia, od 20 do 70 gramów. No, jestem ciekaw. Oż po dnie tu idzie, to jest głęboko chodzący wobbler. Także on dosyć głęboko chodzi. Przypon z fluorokarbonu. Wow! Tu źle trochę rzuciłem za wysoko, ale też świetnie. Świetnie działają bloczki. Myślałem, że będzie ciut niższy, a jednak nie jest. Fajnie. Można, tam jest karcz, tam można rzucić. Fajnie póki co. Będę musiał gumowce założyć, bo jestem w takich letnich butach, a tutaj błotko jest z brzegu. Wiecie, już w tej klasie sprzętu te multiplikatory są już porównywalne. One są bardzo blisko już tak konstruowane, że odczucia są bardzo bliskie jednego i drugiego multiplikatora, więc nie ma jakiejś takiej większej różnicy. Koledzy już widzę idą gdzieś dalej. O tak, to jest to ustawienie hamulca. No to jest też 18-gramowa przynęta, słuchajcie, a wędka jest od 20 gramów, więc i tak fajnie, że się da machać. Zaraz zmienię miejscówkę, oni sobie poszli, to ja się tam przestawię. Słuchajcie, jakie są pierwsze odczucia z BB1 Pro. Dosyć ciekawy, jest tak samo wysoki jak Revo 5 SX, co mnie troszkę zaskoczyło. Myślałem, że będzie niższy. Ta konstrukcja tak wygląda, jakby był trochę niższy, ale wcale nie jest. Póki co bez brania. Będę zmieniał przynęty, zobaczymy. Pogoda się zmienia. Dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni. Zrobiło się zimno, wczoraj był upał, dzisiaj jest chłodno. No może to ożywi te szczupaki, a może wręcz przeciwnie. Zobaczymy. Oglądajcie. Bardzo cichutki, bardzo płynnie pracujący. Z bardzo wysokiej klasy multiplikator. Naprawdę bardzo mi się podoba. I jego charakterystyka pracy, ta przyjemność taka, o, widzicie? W ogóle kciuka nie użyłem. Jak pięknie wyhamował. Puścimy trochę docisk szpuli. Zobaczcie, o ile knoby w Revo 5 są większe. To jest normalnie przepaść. Jak duże knoby są w Revo 5. Naprawdę bardzo duże. No, są bardzo podobne z boku te profile. Ten jest czarny i wydaje się, że jest mniejszy, ale on wcale nie jest mniejszy, tylko przez to, że jest czarny. Są bardzo podobne profile. Dosyć pękate. No ale knoby w Abu według mnie są wygodniejsze.
No jednak knoby, większe knoby są wygodniejsze, fajniej się to trzyma w ręku. Fajna pogoda, taka szczupakowa w sumie. Podmienię na jerka od Kaszu Bite, zobaczymy, czy jerk coś zmieni, a jak nie, to zobaczcie, mam gumy, też i duże, małe, także będzie można pomachać. Zobaczymy, jak tam z ustawieniami. A trochę się, można by ten docisk trochę dociągnąć, ale dla bardziej doświadczonych bardziej pilnujcie kciukiem. Machamy. To będzie latało jak głupie. Ła. Dokładnie. Poczekamy, aż opadnie. O, ciągnie linkę, ciągnie, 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 ciągnie. Przestało ciągnąć. I tym razem będę sobie jerkował. Zobaczymy. Oczywiście techniki możecie różne stosować. Piszecie mi, nie tak się jerkuje, nie to, nie tamto. Naprawdę, jak ryby nie biorą, to możecie wszystko robić. I może jakiś jeden się skusi. Bardzo fajny design, zobaczcie sami. Tak zrobię, żeby było więcej światła. Bardzo ładny multiplikator, też bardzo fajnie wykonany. Naprawdę widać, że jest to produkt bardzo wysokiej jakości, aluminiowy. On jest tutaj trochę porysowany, ale dlatego, że kolega, który mi go wysłał, miał z nim wypadek, spadł mu po prostu na jakieś kamienie i się trochę tutaj porysował. Ale tak, to jest naprawdę świetnie, świetnie wyglądający multiplikator. I tak jak każdy lew's ma takie patenty, jak na przykład tutaj taki ukryty haczyk na kotwicę, jakbyście nie mieli uchwytu na wędce, o, żeby nie zakładać tutaj, broń Boże, kotwicy, tylko tutaj macie taki o schowany patencik, na którym możecie sobie otworzyć i kotwicę zahaczyć. To w lewsach jest, no i fajnie, że ma też tą terkotkę. Nie wiem, dlaczego w nowych Abu tej terkotki nie ma. Przydałaby się w sumie. Fajna rzecz. Niedroga, to jest kawałek blaszki, który powoduje, że po prostu słychać, jak ryba wyciąga wam linkę. Tak jak to macie w tych kołowrotkach spinningowych. Nie wiem, dlaczego to jest taki problem dla producentów. Ale część ludzi też usłyszałem, znaczy przeczytałem w internecie, że jakby nie jest zainteresowana i łowią na casting, bo jest cisza i nie chcą mieć tej terkotki, że ich wkurza po prostu. No to też taka ciekawa cecha i opinia.
Piękne uderzenie, piękne. Jaki wspaniały okoń. Jaki okoń. Ale wow. Na jaką wielką blachę. Piękny. Zobaczcie, jaki. Jo. Wspaniały. Wow, ale jak wywalił. I do wody. Lub. W jaką blachę. Ale fantastyczny multiplikator, naprawdę bardzo. Na początku też miał takie wrażenie, że jest niewygodny. A teraz fajnie leży w dłoni. Jest mniej chyba kanciasty od Revo 5 SX i dlatego jest wygodniejszy. Albo takie wrażenie, chociaż nie, bo tam po całym dniu nie miałem takiego wrażenia, że ręka jakby się przyzwyczaiła. Jest! Jest duże coś. Nie wiem co to. Pewno szczupak, zobaczymy. Znaczy na pewno nie duży szczupak, albo duży okoń. Kurna nic. Jest! Dobra. Już. Koniec alarmu. No branie było jakbym miał normalnie, wiesz. No zobaczcie na jaką blachę. Zobaczcie, na jaką blachę jaki okoń. A branie normalnie jak duży szczupak. Szok. <laughs> Może dzisiaj biorą na takie longi siódemki. <laughs> Palczaki, nie? Jest, drugi. Wow. Ten chyba większy, bo o, pustawia jakiś. Nie, nie, nie.
Nie wziąłem telefonu. Miałbym niezłe szorciki. Proszę. To jest long piątka. Blacha długości tego okonia, zobaczcie. Niemalże. A myślę, że ciągnę co najmniej szczupaka jakiegoś wielkiego, bo brania są po prostu... Szczupak. Jest! Mam szczupaka! Jo! <laughs> Biorę, ale na co?
A nie ma rozciętej wargi przypadkiem?
Co, ten twój?
No się tak właśnie zastanawiam, bo rozmiarowo to to samo.
Ała. Czekaj, poczekaj, poczekaj. O, już. Sam się uwolnił. I słuchajcie, to już byłby koniec tego materiału o multiplikatorze LEW's BB1 Pro. Jak było widać na materiale, szczupaków dużych nie było, ale za to na tak wielkie blachy były okonie. Także całkiem fajnie się połowiło, multiplikator bardzo wszechstronny i co najciekawsze, bardzo fajnie leży w dłoni. Zdecydowanie lepiej niż Abu Garcia Revo 5X czy SX, bo to są de facto takie same i STX tej nowej serii. One mają dokładnie te same wymiary, więc ten jest zdecydowanie wygodniejszy, bardzo płynnie pracuje i tak dalej, no ale też pamiętajcie, że jest droższy i to jest taki odpowiednik STX-a w Abu. Także jakbyście chcieli coś takiego sobie sprawić, to nie tylko Shimano Curado, nie tylko Daiwa Tatula, nie tylko Abu Garcia, ale też jeszcze pamiętajcie o marce Lews. Zapraszam do subskrypcji, zostawcie lajka, jakiś fajny komentarz i widzimy się to na rybach. Cześć!